Co będzie w przypadku, kiedy jedna osoba oprotestuje tą drogę? Tu jedna z pań była bardzo zdenerwowana, powiedziała, że za żadne skarby się nie zgodzi na tą drogę i wyszła. I będziemy projektować tę drogę. Pani się zdenerwowała i wyszła. Później będzie możliwość oprotestowania tej drogi, tak?
Proszę Państwa, żeby była jasność, bo przepraszam, że tak dokładnie to powiem, bo to nie wszyscy się muszą orientować, prawda? No każdy tu wykonuje różne zawody. My tu ustalamy koncepcję, na którą Państwo przystajecie, że to jest najlepsze rozwiązanie. Tu obojętnie, czy się Państwo podpiszą, czy nie na notatce, to formalnie nie jest żadna zgoda dla urzędu, żeby tą drogę budować. Potem tak urząd musi przejść procedurę uzyskania zgód, które tam są na drogi technologiczne i tymczasowe. I ponieważ jest przejazd przez działkę, która jest pod budynkiem, są odrębni właściciele, to nie wiem, czy też trzeba, ale udział mają w tej działce, więc muszą przejść tą procedurę. Jeżeli by, proszę Państwa, było tak, że tylko wjeżdżamy przez działkę, która jest w namieniu, to my w ramach przepisów zarządu mieniem spółdzielni, bo to jest na mieniu spółdzielni, po zrobieniu ankiety, że 75%, 80%, znacząca większość jest za, mówimy w imieniu większości, wyrażamy zgodę.
Tak.
Ale tutaj jest procedura potem urzędnicza, do starostwa i tak dalej.
Nie ma, panie prezesie, procedury urzędniczej, bo jak pan przeczyta umowę pomiędzy